Dzisiaj chciałem Wam pokazać ciekawą sztuczkę dotyczącą szyków. Załóżmy, że chcielibyśmy zrobić szyk otworów, tutaj dokonać takiej perforacji tej naszej blachy, tego płyty, którą mamy na ekranie, w taki sposób, żeby nasze elementy były równo rozmieszczone z zachowaniem takiego samego marginesu dookoła, powiedzmy, krawędzi. No, jeżeli standardowo byśmy wybrali na przykład operację tworzenia szyku, zdefiniowalibyśmy sobie osie powielenia, to zwróćcie uwagę, że w tym momencie, jeżeli na przykład określimy jakiś odstęp, to w przypadku na przykład szerokości ilości sztuk w poziomie, no moglibyśmy w jakiś sposób sobie to obliczyć, że powiedzmy może 25 czy 24, znając wymiary tej płytki, moglibyśmy tą odległość sobie zdefiniować. Natomiast jeżeli będziemy chcieli to zrobić w kierunku pionowym, to zobaczcie, że no w tym momencie, nawet jeżeli sobie zachowamy odległość równą od podstawy, no cały czas mamy problem z zachowaniem marginesu tutaj na tych zaokrąglonych kawałkach. W jaki sposób sobie w tym momencie poradzić? No, rozwiązanie jest bardzo proste. Zobaczcie, tworzymy najpierw szyk i definiujemy sobie ten właśnie margines odsunięcia, który by nas interesował. Załóżmy, że 20 mm jest to ten margines, który będziemy chcieli zachować. Kolejny krok, który musimy zrobić, to musimy podzielić tą naszą ściankę tym właśnie tą szkicem czy zarysem tego marginesu. Czyli zaznaczam jako element tnący szyk, zaznaczam ściankę tą przednią do pocięcia, automatycznie tworzona jest tutaj krawędź pocięcia, to już jest wszystko na płasko zrobione. I teraz zobaczcie, jeżeli wezmę szyk i zdefiniuję sobie dokładnie w ten sam sposób ten szyk, który miałem wcześniej, czyli zdefiniujemy najpierw jeden kierunek, zdefiniujemy też drugi kierunek, wprowadzimy te same wartości, tak, czyli tu mieliśmy, nie wiem, jakieś powiedzmy 30 mm, tylko musimy jeszcze wskazać powiedzmy oczywiście otwór, który ma być powielony. Zobaczcie, 30 wprowadziłem, wprowadzam 40, żeby było troszkę więcej. Załóżmy, że odstęp jest 12 mm. W drugą stronę na przykład wprowadzimy sobie też odległość na przykład, tam było też około 30, nie, 30 to nie, musimy też dać, a nie, 30 będzie dobrze przy 12 mm, załóżmy, że damy sobie na przykład 30. No i widzimy, że 30 na 30 taki robimy szyk. No może 35, żebyśmy mieli pewność, że zobaczcie, i w tym momencie no, znowu szyk nam wychodzi poza nasz ekran, ale jeżeli wejdziecie sobie tu w opcje zaawansowane i włączycie opcję zoptymalizowanego szyku, to zobaczcie, co się dzieje. Automatycznie program nam ładnie wypełnia według marginesu nasz szyk. Pewnym minusem tego podejścia jest to, że dostajemy ostrzeżenie. Ostrzeżenie, że nie wszystkie elementy szyku da się w ten sposób utworzyć. No ale myślę, że przymykając oko na to ostrzeżenie, możemy w bardzo szybki sposób, zobaczcie, dokonać wypełnienia, czy dokonać perforacji po prostu pewnych elementów.
Zgodnie po prostu z jakimś wzorem, w który musimy się wpasować. Oszczędzamy mnóstwo czasu, szczególnie gdybyśmy chcieli na przykład ręcznie zaznaczać, które elementy mają być obliczane lub nieobliczane, czyli zobaczcie, możecie oczywiście też tutaj opcję wyłączenia stworzyć, ale w przypadku dużych elementów mogłoby to Was kosztować dużo więcej pracy. Mam nadzieję, że Wam się ta prosta sztuczka spodoba i będziecie mogli ją wykorzystać w przypadku swoich różnego typu modeli. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejną prezentację.